Tym filmem rozpoczynamy nową serię na tym kanale, czyli Nether Escape. Seria, w której moim zadaniem jest ucieczka z Netheru, zanim zabiją mnie łowcy. Jeśli uda mi się uciec, wygrywam. Aczkolwiek jeśli zginę chociaż raz, przegrywam cały challenge. Standardowo łowcami będą moi przyjaciele, czyli Zigen oraz Farosz. Tak samo ty standardowo możesz zostawić suba na tym kanale oraz lajka pod tym filmem, ponieważ rozwijamy się w niesamowitym tempie. A ostatnio wbiliśmy okrągłą liczbę tysiąca subskrypcji, za co wam bardzo dziękuję. Ale nie zatrzymujemy się i lecimy po kolejny tysiąc subskrypcji. Chciałbym was również zaprosić na naszego Discorda, bo tam najszybciej dowiecie się o nowych filmach i przeróżnych aktywnościach związanych z całą ekipą oraz widzami. A ja już się przedłużam i zapraszam was do pierwszego odcinka nowej serii na tym kanale, czyli Gpro dwa sześć dziewięć dwa versus dwóch łowców Nether Escape.
Ej!
Eee, o kurde.
Po co ten kozik robi?
Nic nie robię. A bo nie wchodzi.
Nara!
Ej, on ucieka!
Jest tam, jest tam, dawaj go!
Nie, nie.
Gonimy go, gonimy.
Szybko, szybko, ej, pi- piasek postawił.
A co, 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 co w portalu?
<laughs>
Jest! No dawajcie,
Nie,
Ej, stoi,
dawajcie!
dostałem.
stoi, stoi, stoi. Dostał, a, spadłem!
Jest!
Nie,
Pół
Jest, jest!
nie!
serduszko mam.
Dobra, łatwo.
Ale jest lipa.
Let's go, let's go, let's go. Ty...
Gdzieś pobiegł.
Grzyby.
Dobra.
Gdzie on jest?
Plan mam. Dobra.
Ha, co jest? Co zrobił Zigen?
E, to był mój plan jak coś.
Co, ale nubki umierają.
Zobaczymy.
Oj.
Wchodzę już do Netheru.
Nie.
Okej.
To jest Koziks.
Spokojnie, to było przemyślane.
Koziks to jest taki toucher.
Nie wyzywaj mnie. Dobra, gdzie może być Dorian?
Dawaj go, dawaj go. Tu gdzieś u góry jest.
Tak, właśnie.
Co jest? Jak on tu wszedł?
Ja pierdzielę.
Co jest? No bo chłop ma bloki.
Dobra, grzybki zbieraj. Mm, to... Ej.
Co jest?
Chłopaki! Co?
Nie! Hita dostał! Ale uważaj. A! Nie, on ma mieczyk!
Nie. Nie mogę.
Nie no, sobie czekaj.
Nie mogę skoczyć. Nie.
To jest może go pakować.
Nie.
Nie.
A, spadłem do lawy!
Haha, nie wiem.
Dorian!
Ej, co jest? Rich? Nie, pół serca, pół serca, nie. Pół serca.
Chodzę już. Dawaj go! Dawaj go!
Nie!
Dawaj go!
Dead.
Nie!
Ja pierdzielę.
No nie.
Ojej, Farok.
Dzięki. I co jest? Co ja mam?
Co masz?
Fortecę!
Co jest, Bartek?
No, ale idę drewno zbierać.
Ta, no ja właśnie też idę zaraz drewno zbierać. Tu mogę zejść na spokojnie, więc chillera. Chillera i utopia. Ej, dobra, tam jest drewno. Jest G.
Musimy to wygrać, jak coś Zigen. Pamiętaj, jesteśmy lepsi.
Na totalne esie.
On chyba stoi w miejscu w ogóle. Ej.
Ej, on stoi w miejscu.
No.
Ej, ej, kraftuję, kraftuję, kraftuję.
Tak?
No, kraftuję.
Co?
To jest drewno? Nie, to nie jest drewno.
Jak ty, skąd wiesz, że kraftuję? Nie.
Ej, stoi, stoi przy craftingu jak coś. Farosz stoi przy craftingu.
Mhm.
A tu jest Szymon, Zigen, J K.
Dobra.
Tu jest Zigen już. Ale Zigen bez Farosza. I bez itemków.
Po pierwsze to ja sobie dre- drewno zbiorę. Ale pod żadnym pozorem na mnie nie skacz. Wlotuję. Ej, dobra. Dorian!
Ej, widzę cię, ej, jestem za nim!
O kurde!
Nie!
Siekierkę mam.
A! Nie!
Buduję się do góry.
Nie!
On drabinki ma.
Nie!
Gonię go.
Nie! Nie wierzę!
To jest! Ej, zni- na dole jest.
Nie wierzę!
Jak na dole?
On spadł.
Co on? Co on zrobił?
Leder, leder klacza zrobił.
Rąbany się uczył.
O.
Nie!
Widzę go. Buduję... Co jest bastion?
Co jest? A ja mam pół serduszka.
Ja wiem, ja mam... Nie powiem ile, bo...
O, ku... dosłownie mam pół serduszka. Ej! Ej, Farosz, zróbmy...
Nie wierzę!
Tak.
Nie wierzę!
Co jest? Co jest?
Nie wierzę!
Ej, ej, fa ej, Farosz, zróbmy coś takiego, patrz. Trzymaj.
Aj, spadłem! Nie żyję.
Jest! Jest! Co to, co to, co to zrobiłeś? Nie.
Nie wierzę w to. Spadłem misklikiem.
Ej, on tam siedzi?
Co na dole jest?
Nie, on tam nie siedzi, on nie...
On się kopie.
No właśnie, zauważyłem.
Goń go, goń go. Ja idę na...
No ale ja kilofa nie mam.
Ja, ja idę znowu na ten biom.
To ja, to ja zbiorę twoje itemy.
A bo do fortecy idę szybko, a ty go tam goń.
Ale jest taka lipa.
Bo w fortecy są te skrzynki, to tam... O, tam by coś... Dobra, idę tam się wjeżdżam.
Żeby on tu mnie nie dojeżdżał, nie?
No co jest gaz, no?
Że, co jest? <laughs> Co wy zrobiliście?
Nieźle, szkielet pozdro, mnie zabije.
Po, po prostu nie pytaj.
Nie wierzę.
Zginąłem z trzech bloków.
Jakiś... Jest tak, jestem tu. Jestem tu, gdzie myślę? Dobra, mam jakieś wyjście. Ja pier...
No i gaz.
Okej, jestem tu. Ja pierdzielę, dawno takiej lipy nie miałem.
Rozpoczęłem się. No jest lipa fest.
Okej, mam wyjście. Już itemy Zigena.
Mnie w tej grze nie ma. A co chcę zrobić coś takiego? Tak. Ej, dobra, Farosz, musimy go, go jakoś tak dojechać.
Ja wiem.
No może, no masz jakiś plan może?
Mm, wiesz co? Nie mogę znaleźć swojej pozycji.
Ale jest lipa.
Nie!
Jak ciebie...
Takiego.
Ja pierdzielę, co to się nie da...
Ej, czemu łódka się nie skraftowała z drewna?
Proszę. Jest!
Dobra, to trzeba wymierzyć i idealnie. Dobra, i na chillu.
Farosz!
A!
Ej! Z takiej wysokości żyłem.
No nie! Ty śmieciu!
Co ty robisz? Ja tak, ja tak biegnę i nagle widzę Farosza. Co, co za kopiec do ściany? Jaki kret, co jest?
Okej.
Pięknie.
Gdzie on jest? Ej, widzę go! Dobra.
Co?
Teraz...
O kurde.
Jest? Nie!
Chillera.
Nie!
Co jest, Dorian?
Nie!
Dawaj go! Dawaj go!
Trzy. O nie! Ej, zblokowałem się! Nie! Co ja robię?
Ja pierdzielę.
Nie! Nie!
Jest! Nie wierzę!
Nie!
Nie wierzę!
Nie!
Co ja zrobiłem?
Zigen!
Nie wierzę!
Co ja...
Nie wierzę! Ja pierdzielę.
Pół serduszka ma co najmniej. Ja, co ja zrobiłem? Ja pierdzielę.
Dobra, kończymy, kończymy tę Gpro.
Najgorzej.
Co?
Teraz to kończymy. Ej, dobra, jest lipa taka fest,
Nie.
że ty Gpro normalnie pojęcia nie masz. To na jednego hita byłeś. Nie.
Co? Co? Eee, takie coś jest w ogóle możliwe?
Coś ty zro- O kur...
Tak! Tak, tak, tak! Jest jaki win!
Ej, dobra, Farosz, mamy trochę przesrane.
Czemu?
Bo on coś ma.
Wiem.
Łączę.
Co? Skąd Farosz ma tarcz? Ja ci... Dobra.
Było żelazo.
Nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Nice, Faro.
Dzięki.
Ej, a by, było dużo tego żelaza, czy tylko jedno?
To było.
U. O kurde!
Ile żelaza?
Ej, dobra, mój...
Ty, odsuń się, no!
Zbieraj to.
Ma...
To!
Otwórz.
Co jest?
Bigo!
Nice. Dobra. Mm.
Tak.
Dobra, lecimy na niego, co powoli?
Ej, co jest?
Nie wierzę, Zigen dead.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie wierzę, Zigen dead.
Wzi- Wziąłeś to?
To.
No tak, e, z, zupki.
No nie mam.
No przecież ci tu wyrzuciłem.
Nie mam ich, no.
Proszę.
O, teraz.
Proszę.
O.
Ja pierdzielę!
Dawaj.
Ja pierdzielę!
Okej. O, tak.
Dobra, i grzybki zbieraj, jak masz gdzieś tu.
Tak.
O!
To, ee...
Ja cię sunę.
Nie no, dojeżdżamy go, dawaj go!
Bieg, biegnę, Faru, biegnę, biegnę.
Ja wiem, gdzie on jest.
Dobra. Wychodzę stąd szybko. Bardzo szybko stąd wychodzę. Bo żeby stąd...
Ej, ej, patrz, co tam jest, patrz, co tam jest.
Co jest?
Nie!
Dawaj go!
Cześć!
Ja pierdzielę.
Co tam, Giepros? Ej, dobra.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Dobra, Faros, kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, biegnę.
Nie. Nie.
Gdzie on jest?
Nie.
Gdzie on jest? Czemu ja dostaję full damage z dwóch bloków? Ej, widzę go, widzę go.
Widzę go.
Nie.
Tam uciekał, w tamtą stronę.
Przegrałem, nie.
Biegnij, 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 Faru.
Wiem, grzybki zbieram.
O kurde, ale się się zblokowałem.
Nie, dobra, szybko.
Ej, co jest? Czemu on ma diamentowe spodnie?
No właśnie.
Ej, on ma jakiś nałożony enchant. A ja, ja mam taką lipę.
U góry się wykopuje chyba. On już u góry już jest.
Boże. Ja pierdzielę. Nie wierzę w to.
Ej, Farosz, ty tam cały czas się kopiesz?
No ja już się wykopałem.
Dobra.
Ja, ja pierdzielę.
Widzę jego nick.
Nie.
Widzę go.
Nie.
Biegnę tam. O kurde, co ja zrobiłem?
Nie wierzę.
Chodź tu.
Jest!
A!
Dobra, mam cię.
Co?
Mam cię, jest! Co? Ja pierdzielę, Szymon.
Nie widzisz mnie.
Nie. Wow!
Tam był.
Nie, czemu się czymś skraczował?
Co on robi? O, żelazny miecz miał Farosz? Co jest? A, jest, Zigen! Co z... Skąd wy macie... Ja pierdzielę.
Ej, dobra. Ej, co? Co to za damage? Ej, dobra.
Dźwigaj guziek.
Dostałem hita za prawie siedem serduszek.
Skąd macie Beetroot soap?
Co jest?
Wiedzia... Wiedziałem, że widziałem nick, wiedziałem.
Co jest? Co?
Ja pierdzielę.
Nie!
<laughs> Nie wierzę! Co? Co wy robicie dzisiaj?
Co ja zrobiłem?
Nie wierzę, co wy dzisiaj robicie?
Co ja zrobiłem?
Co wy robicie dzisiaj?
Ja.
<laughs> Nie, nie wierzę. Ojej, oj. Powiem ci, muszę teraz iść.
Ej, dobra, spychnąłem szkieleta. Pozdro.
Jakby ci tu... O, tak się robi w sumie.
Ja mam te szkielety.
Spodziewać. Ale nie mam... Jezu, ja to przegram. Okej! Ja pierdzielę! Ale nie macie szans teraz. Ale nie macie teraz... O, co ja mam? Ale nie macie teraz szans, chłopaki. Ale nie macie teraz szans. Proszę, coś na mój problem. O, ale przewidziałem coś. Proszę.
Ej, Farusz, chcemy, chcemy go, chcemy go dojeżdżać?
Mm, Nie wiem, on ma pół seta.
No ale wiesz, no... My te siekierki mamy.
Mm.
Niby tak.
Bo, no ja jestem od niego, no trochę bl- bloków to jestem.
Mogę coś jeszcze
Ale ja ci naśpiewam kokaina.
Nie, jesteś za mało, nie możesz takich rzeczy jeszcze.
Nie mów tak do mnie.
Ale mówię ci naprawdę, no.
Jest.
Co? Co ty? <laughs> Nie wierzę, że dzisiaj mam szczęście. O, ich jest tu za dużo, za dużo ich tu jest. Dlaczego?
Ej, dobra, znalazłem jakieś przejście.
Kolejny na mojej drodze. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Nie wierzę, jaki jestem dzisiaj pro.
Nie! To jest! Nie chce mi się!
Nie. A to jest mój ziomek. Boże, nie no, kolejny brutal.
Nie no, to jest Patryk. Stionie?
Nie.
A, powiedz prawdę.
Okej, jeszcze wykopałem z tak perfekcyjnej strony. Nie no, dobra, dobra, wystarczy mi, Boże. Nie, muszę iść tam. Najwyżej to zdobędę sobie w inny... Tego.
Ty.
Błagam. Ja pierdzielę, jest! Boże. I co, jak dużo tak coś w ogóle się może respić? No, nie wierzę, jakiś...
Dawaj go, Farosz, gonimy go.
Wiem, wiem. Ciu, ciu.
O kurde, dobra, zajebiście. E! Co by tu...
Grzybki!
Ej, dobra, co on kmieni, co on... Nie no, Patryk tu jest.
Dobra. Zigen czy Farosz? Zigen. Chodź tu. <laughs>
No.
Dobra, ale w końcu... Nie.
Ej, on ma kuszę.
Kurczę!
Dobra, skoczyłem. Ej, skopuję się w dół!
Nie!
Ej!
Hita dostał!
Tak, dawaj go!
Nie.
Hit! On ma ten, że szybciej biega.
Ta, ma nota na... Soul speed chyba.
Ja nie mam nic do budowania.
Ej, dobra, on uciekł.
Goń go sam na chwilę.
Zjadł, zjadł, ej, ma kuszę!
Uważaj.
Ale jest lipa. Ej, dobra, próbuję coś trafić, ale... Coś mu to nie wychodzi. Dobra, easy, easy.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Nie.
Ej, strzał chyba, strzał nie ma chyba.
Nie wierzę, nie. Nie.
Idę, idę Zigen. Gdzie wy jesteście? No nami.
Ja!
Nice, Koziks. Widz go, wszedł do góry. Uważaj, Zigen, bo mówił coś wcześniej, że podobno miał jakąś niesamowitą rzecz.
Nie.
Więc ja nie wiem, co to może być. Może mu chodzi o te spodenki? Nie no, nie.
Może. Ale nie no, a spodem to było...
Dostałem, dostałem. Dostałem za cztery serduszka, pozdro.
Dobra, so, Solson to jest mój, mój ten, mój azyl. <laughs> Siema.
O!
Nie wierzę.
O! Co?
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 Zbieram twoje temy.
Dobra.
Co jest?
Gpro! Ale nie uciekaj.
Siema.
Zigen, Zigen, gdzie ty jesteś, Zigen? No.
To.
Dobra, dawaj, lecimy do niego.
Tam pobiegł, ja widziałem, jak wchodził.
Ale musimy Farosz go z razem zaatakować. O kurde, no w ciebie biją dwa szkielety. No zabu...
No, to już wystarczy.
<laughs> To jest Zigen! Z takim taczerkiem. Widziałem Giepra, widziałem Giepra.
Ja pier... Dawaj, walimy go na... Ja, co, co to jest? Ej, długo będę dostały ten damage?
Nie.
Uciekaj.
Ej, Farosz! Zróbmy tą akcję.
Wiem, biegnij do niego, biegnij do niego, biegnij do niego.
Dobra, czekaj. Muszę zregenerować głodku. Giepro! Gdzie jesteś?
Nie ma mnie.
Ej, dobra, bo go nie ma.
Gdzieś tu. Nad nami, nad nami jest, kopie się, kopie się.
E, słyszę, słyszę. Buduj, buduj.
Nie, nie mam, nie mam kilofa, Zigen.
Nie.
Patrz! Na samą górę się kopię! Nie wierzę, że ten szkielet, a ja tarczy nie mam. No i co to jest za Patryki? Zabiłem. Ej, widzę jego nick.
Uciekł stamtąd.
Faros.
Dobra, i ma Farosz, gonimy go. Ostateczna walka. O, dobra, wie.
Skąd Faros w ogóle ma tarczę, jak on przecież zginął tyle razy?
Zigen wziął, Zigen ma.
Nara?
Pozdro. Dobra.
Nie, no ma tą tarczę.
Zigen, Zigen, Zigen.
Co jest? Ej, skoczył! Zrobił coś!
To jest.
Ej, skoczyłem za nim.
Zostaw mi tą łódkę, albo...
Gdzie on jest?
W drugą stronę pobiegł, Zigen.
Wiem.
Zigen, nie wpychaj się.
Co? Co jest? Ej, dobra, żyję.
Zginiesz, zginiesz, musisz zginąć.
Żyję. Albo nie żyję. Żyję.
Ty łuk masz.
Ej, próbuję z kuszy mnie dobić.
Ale widzi mnie.
No dawaj, no. Nie ginę. Nie ginę, pół serduszka.
Nie, tego nie można craftować.
Dobra, nie wiem, jak ja to zrobię.
Nie mam, nie mam kilofu.
Ej, Farosz, ty go widzisz?
Nie, bo ja nie mam kilofu. A widzę jego nick. Wkopiesz mi to kiedyś.
Dobra, go. Nie wiem, nie wiem. Czy mam coś, cokolwiek. Okej. Dzięki Faro za załatwienie.
On tam jest.
Nie wierzę.
Zostaw mnie!
Nie. Nie. Nie.
Nie, nie, spadłem do lawy!
Jest! Jest!
Nie!
Nie wierzę! Nie wierzę, co wy zrobiliście?
Nie.
Hosanna na wysokości.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, że grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Pasterze. Dzieciąteczku na lirze.
Chwała na, chwała na wysokość, pokój na,
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
na ziemi.
Boże.
Ale my to dzisiaj wygramy, wygramy może.
<laughs>
Chwała Minecraftowi, chwała Minecraftowi. Wiecie, że kociołek zwrócił zielone trzy?
O, to jest koziołek.
Co?
To jest koziołek.
Nie wiem.
Ja słyszałem ostatnio, że to jest taki toucher. O. Co zrobić? To będzie bardziej, to będzie bardziej przydatniejsze.
Dobra, ja już jestem gotowy. Drewno mam.
Co?
Narzędzie.
Co jest? <laughs> Co to jest? Skąd twojego serca, Farosito?
O kurde.
Co?
Chwała na wysokości, chwała na wysokość.
A na wysokości, a...
Kozica, dzisiaj nie przegraliśmy tego. Kozicos.
Ale mam stary takiego loła.
Kozico.
Nie, nie wyjdzie po prostu mnie.
Boże.
Grali skocznie kozicy mali, że...
Jest! Jest!
To jest.
Co on ma?
Ja pierdzielę, dobra, jak zajebiście. Czy was tu nie ma nigdzie? Dobra, ja mam ultra instynkt. Co jest tam, co jest tam Zigen u góry?
A nie wiem. Ja, ja biję się z piglinem, z kuszą.
Tylko że Zigen to się buduje. Co ty masz takiego czerwonego w ręce? Faros.
To jest moja tajna broń.
Nie.
Nie. Słuchajcie.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Nie.
Dawaj go.
Nie, hito mnie.
Ja, pier- ja pierdzielę.
Co jest?
No czemu ja? No czemu ja?
Co? Jak się strzał?
Nie. Czemu ja dostałem jakąś potkę? Nie, jeszcze piglina.
Jest.
O! Pomóż mi, pomóż mi.
Dawaj go, Farusz. Widzę go.
Nie. Co, diamentowy miecz?
Aha. Ile tam serduszek masz?
Dużo.
Na pewno.
Na pewno.
Okej.
A ty ile masz?
Też dużo.
Na pewno.
No.
Ej, zjadł!
A ja mam, a ja mam wallhacka. Ja pierdzielę. Nie.
Pozdro.
Hit. Spadł.
Padną.
Buduje się do góry. I buduje się też.
For, Force ma fire resistance, co?
Esia.
Gonię go, dojeżdżam go.
Dawaj go. Ty mu... Ty...
Smak mojej siekiery.
Nie wierzę. Po mi zadał za pięć serduszek.
Co?
Dobra, ale wycofał. Aj, ja... Nie wiem co to.
Co jest?
Aaaa!
Co to był za ryk?
Pół serduszka mi zostało.
Co jest?
Ja pierdzielę. Dobra.
Top, Farusz.
O, patrz co on robi.
Jest! Jest!
Co on? Ej, on jest w lawie?
Tak. Będę miał pula, to też spadam na dół.
Co jest?
Ej, du ej dużo ten skok ci serduszek zadał?
Co?
Czekaj, że... Dobra.
Jest w lawie jakoś.
No, jak ja popatrzyłem na Endermana? Ej, Farusz, pomożesz?
Jak?
Bo Enderman mnie goni.
To musisz go zabić, ja.
Nie.
Zigen, ile bloków miałeś? Masz.
Jest! Jest! Wygrałem! Wygrałem!
Co?
Jak on wygrał?
Wygrałem! Safa się w lawie spalił, co ty zrobiłeś?
Chciałem do ciebie tam podpłynąć.
Wygrałem!
Co on robi?
Tak! Jest!
Nie wierzę, on zrobił portal w las.
Ja pierdzielę!
Serio.
O Boże!
Co jest?
Ja.
No to czyli on miał potki na ten.
Moje serce, nie wierzę!
Ta.
Moje serce! O mój Boże!
Elos.
Uuu, alo!
G G!
G G. Au.